Okej, piękna dziewczyno, krew twoja jak wino, randka z tobą to jak wygrana jedna na milion. Z tobą pocałunek był tak słodki, był tak smaczny, jak smak tik-taków, mięty i pomarańczy. Okej, dziewczyno, bądź ze mną na dobre i na złe, nie bądź taka obojętna, zapal dla luzu skręta. Pocałuj jeszcze mnie raz, jeszcze raz uczucie jak przy paleniu skręta. Noc długa się właśnie rozpoczęła, jesteś piękna, to jak miało, tak miało, tak miało nam to do snu grać. Chciało ci się mnie, ja ciebie wiem, jak na to zaradzić. Czas pokazał nam naszą wspólną drogę. Chcesz prawdy, prawdy? Masz u mnie jak na dłoni. To jak wygrana w lotka, tak jak ja i ty. Je, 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 je. Chcesz prawdy? Masz u mnie jak na dłoni. To jak wygrana w lotka, ty i ja. Je, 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 je. Masz mnie na sobie, ja ciebie na sobie. Twój seksapil tak mnie kręci. Au, wyję do księżyca czasem sam. Jesteś ze mną, ja z tobą jak piękna i z bestią. Jeśli jakaś sprawa, zadzwoń do mnie. Jak problem masz, to pisz. Idę w ogień, kusi mnie twoje ciało. Kusi mnie twoje ciało jak ciastko, twoje ciało jak ciało milfa. Jesteś jeszcze bardziej wyjątkowa. Za ciało łapiesz nagrodę Oscara. O, łapę cię za twoją nogę, bądź ze mną jeszcze chwilę. Zrób to nie skok w bok, wreszcie my razem. O, lubisz wyliczanki, lubisz mieć mnie przy sobie. Nie denerwuj się, skarbie, będę niedługo wolny, będzie jeszcze czas. Niech czas nie zwleka. Powiedz co teraz, czas, czas. Okej, czas zabija nas. Nie jesteś obok mnie, to z miłości i przyjaźni, to robię twoje usta, twoje usta na moich. Taniec twój jak tango, bo dla dwojga, o, ubezpieczona, bezpieczna, przekręć się ze mną z boku na bok i słodko śpi, słodycze wina dla ciebie, jak najwięcej to dla ciebie. Ej, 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 o, kocham twój styl tancerki, odpuść, daj mi spać, taniec brzucha, ej, ej, o. Jesteś jedną na milion, nie za milion, napój się, napij, napij, napój. Napój się ze mną, dziewczyno, napij się ze mną, dziewczyno, twoja krew jak wino. Pożyczyłem na paliwo, żebyś do mnie dotarła. Zajmij się teraz adwokatem, nie, nie, niech idzie do diabła, nie, nie, niech nie idzie do diabła. Idź do diabła, pij kielicha, to się skończyło, nie ma o czym gadać, idź precz do diabła, szatan, zwrotka cię zgadła. Wysyłam następnego na Facebooku dla ciebie lajka, jesteś przecież taka ładna, fajna i to tyle, czekałbym mnie teraz zamiast odwyku, wilczy bilet, to tyle, to na tyle robią na hajs, musi się układać, dziękuję za życie, o, mojej mamie i tacie tyle w temacie. Następny track, Kozaczek, pozdrawiam cię bracie, wyluzuj czasami, nie jesteśmy sami.
O, kozak beat, kozak wersy, jesteśmy pierwsi, jesteśmy najlepsi, niech to gra na odsłuchu, zajeb z ziomkiem po buchu, <clears throat> zajeb ziomku po buchu, z ziomkiem po buchu, ziomku, zajeb po buchu, przepijana woda, kruszona gruda, dzieją się cuda, zobaczysz, jak to zejdzie, będzie wtedy w wielkim szoku. Mam cię na oku, jesteś w amoku, zaraz się widzimy, nie zapalimy, nie zaćpamy, może się napijemy, źrenice powiększone, albo jak pineski, gwóźdź do deski, gwóźdź do deski, jesteśmy bezpieczni, jesteśmy bezpieczni.